Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, nagrywam dzisiaj ten odcinek z samego rana, dlatego że jest okazja do tego, żeby wejść w projekt, który wygrał w naszym głosowaniu. Jak dobrze wiecie, co poniedziałek organizujemy takie głosowanie. Wy aktywnie bierzecie udział w tym głosowaniu i wybieracie jeden z trzech projektów, który pojawia się w zakładce społeczność na kanale YouTube. Powiem Wam, że niedużo dzisiaj, znaczy niedużo, mało było tych głosów w poniedziałkowym głosowaniu, 154, wygrywa projekt Uniswap. No i dzisiaj chciałbym troszeczkę o nim opowiedzieć, ale zanim to wszystko zacznę opowiadanie o różnych innych rzeczach, chciałbym zacząć od giełdy, czyli od ustawienia pozycji na Uniswapie, żebyśmy mogli to raz, dwa, trzy załatwić. Oczywiście widełki cenowe, oczywiście pozycja na wejście, nie kupuję z ręki, z rynku od razu. Zobaczymy, jak wygląda wykres, zastanowię się chwileczkę, podam mniej więcej widełki, na których ja bym wchodził, no a Wasza decyzja to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Wiadomo, kupujemy za 25 dolarów, jak co tydzień, czyli cały tydzień mamy praktycznie do kupienia. W tym tygodniu skupię się również na następnych projektach, będziemy omawiać je, będziemy zajmować się różnymi rzeczami. Jak dobrze wiecie, ostatnio rynek poleciał dosyć sporo w dół. <clears throat> Można było fajnie wykorzystać pieniądze, które mamy gdzieś zarobione, gdzie skeszowaliśmy się wcześniej z naszym zyskiem. Mogliśmy zainwestować w te projekty, które nas interesują i które miały spadki. Gdybyśmy zobaczyli na nasz portfel, no to w obecnej chwili na portfelu mamy Refa i VeChain i ja mam jeszcze 45 dolarów w USD wolne. Jak widzicie, na razie jesteśmy lekko do dołu, mniej więcej na 4, tam 28 czy 4 ileś dolarów, tak? Biorę sobie teraz rynek, tak? Oczywiście szukam projektu Uni, tak? Bo to będzie Uniswap. Mamy Uni, biorę sobie do BUSD, bo taki mam walor dostępny na moim portfelu i biorę sobie 15-minutową świecę. <clears throat> Przepraszam bardzo. I jak zobaczcie, Uni można było kupić za 30, nawet 1,917. Teraz mamy wzrost. Wezmę jednogodzinówkę, zobaczymy, jak to się kształtuje, gdzie byśmy mogli tutaj sobie wyznaczyć. Ja myślę, że będzie odbicie, a więc zaznaczę sobie wejście moje tutaj, bo widzę, że zobaczcie, przecięło się, jest dosyć duży będzie zakup. Ja sobie ustawię na 36,5 i na tyle otworzę moją pozycję. Już to ustawiam 36,5, biorę 25 BUSD i po prostu biorę Kup Uni i jeżeli wejdzie na 36,5, to mi zakupi tą pozycję. Dlaczego nie ustawiam niższej pozycji? Dlatego, że uważam, że po tej korekcie rynek pójdzie do góry, rynek odreaguje i będzie mógł po prostu realizować dalsze zyski. Co jeszcze? Pokażę Wam za chwilę pewne artykuły, pewne rzeczy na temat Uniswapu i pewnie zrozumiecie, dlaczego ja weszłem na 36,5, a nie na 32 na przykład. Oczywiście mógłbym ustawić sobie 32 i czekać na jakąś większą korektę, bo mniej więcej uważam, że na 32 można by było wejść, ale ja ustawiłem na 36,5, bo uważam, że ten projekt będzie bardzo długoterminowym projektem na naszym portfelu. A więc nie robi to dla mnie różnicy ogromnej, jeżeli kupuję przy 25 dolarach te 3 powiedzmy dolary w tą czy w tą, tak? Bo no jest to naprawdę znikoma procentowa ilość, tak? Gdybyśmy sobie zobaczyli maksymalne tutaj <clears throat> maksymalną cenę na Uniswapie, to gdybyśmy przewinęli i wzięli na przykład jednomiesięczne, to zobaczcie, że ATH było na 45 dolarach i to zobaczcie, jak to pięknie cały czas nam rosło i później była ta korekta tutaj na rynku. Słuchajcie, moim zdaniem, jeżeli ktoś naprawdę chce czekać mniej więcej na to, co się wydarzy na rynku i tak dalej, no to może zacząć ustawiać swoją pozycję wejścia na 32 dolary. Ja bym tak ustawił i tak bym czekał po prostu mniej więcej na wejście. Ale zobaczcie, jakbyśmy spojrzeli tutaj na takie dołki przed tym większą korektą, no to zobaczcie, mieliśmy na 34 153 albo mieliśmy na 35 436. Więc ja uważam, że 35 500 jest ceną do przyjęcia na zakup tego waloru, czyli Uniswapa. Oczywiście możecie poczekać na jeszcze gwałtowniejsze cofnięcie się, czyli można powiedzieć na powtórkę tego, co ostatnio się wydarzyło i wejść na po prostu 32. Ale to już uzależniam od Was. Ja bym się poruszał w tej cenie właśnie 35 500, 36 do 32 i tutaj ustawiał po prostu swoje pozycje na wejście na tym projekcie. Oczywiście każdy robi swoją analizę, jak uważa, i każdy może podważyć moją tutaj decyzję, bo powiedziałem, każdy z nas indywidualnie inwestuje, a wspólnie tylko podejmujemy te decyzje odnośnie wyboru tych projektów kryptowalutowych, które znajdują się w naszym portfelu kryptowalutowym. Niektórzy piszą, że udało im się kupić ostatnio REV po 0,35, po 0,36. Ja kupiłem po 0,41 i tak moją pozycję otworzyłem i tak dokonałem zakupu. I tak ja Wam powiedziałem, ten portfel nie jest skupiony tylko i wyłącznie na tej jednej decyzji, że kupujemy za 41 i koniec. Nie, mamy elastyczność, możemy decydować, ale podejmujemy wspólnie jakieś tam decyzje odnośnie tych projektów i wspólnie będziemy podejmowali również decyzje odnośnie ewentualnych zysków, sprzedaży, przejścia w inne projekty i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli elastycznie działamy wspólnie w tym całym projekcie Kryptoemerytura. Gdybyśmy zerknęli, mamy 36 cały czas, 29, a ja jak ustawiłem, a to już mi się otworzyło to zlecenie. Dobra, mam kupione już to zlecenie, chyba ustawiłem 30, no zaraz zobaczmy, na ile ja ustawiłem moje, chwileczkę, chwileczkę. Na ile ja kupiłem moje, tu się zawsze motam, powiem wam, że się motam, motam. Chwilę to, czekajcie, bo na swojej, a to jest zrzut. Na chwilę idę gdzieś tu, dobra, zaraz to znajdę, gdzie to miałem historię rynku, ale zamotany jestem chwileczkę. Tutaj tego nie mogę znaleźć. Dlaczego mi to kupiło za 45 dolarów? To jest najdziwniejsze. Coś mi się tutaj, widzicie, poplątało to wszystko. Ustawiłem 25 przecież wyraźnie, a kupiło mi to za 45. Dobra, wejdźmy do BUSD. Sprzedajmy to za te 20 dolarów, żeby zostało mi, tak?
Nie wiem dlaczego tutaj zobaczymy tą historię zlecenia. Zobaczmy tutaj. Wypełnione, na ile ja ustawiłem. A, widzicie, pomyliłem się i ustawiłem 36,5 zamiast ustawić 35,5. Uważajcie, widzicie, trzeba na to zwrócić uwagę. Zrobiłem to po prostu szybko i po prostu poleciało mi to, ale ja to sobie sprzedam to za 20 dolarów. Gotowe i o, 19 nawet będę miał teraz. Dobra, niech będzie. Sprzedam to i po prostu, żeby mi zostało. Kupiłem to za 36 500, a mówiłem o 35 500. No dobra, pomieszałem to wszystko tutaj. Jeszcze raz sobie wejdziemy. Kupiło mi za 45 i to takie, widzicie, o. Uważajcie po prostu na to, jak kupujecie, dokładnie sprawdzajcie, jak to wygląda i jak to u Was przebiega, bo widzicie, o, chwila nieuwagi i zrobiło mi się 36 500, a ja chciałem kupić po 35 500. No i tak to wygląda niestety. Dobra, ja to sobie sprzedam, będę miał tam te 20 dolarów jeszcze i tak będę musiał dopłacić <clears throat> następne jakąś kwotę, żeby zrobić zakup w następnym tygodniu. Jeszcze raz zobaczę ten portfel, tylko mój. No dobra, jak mi się to sprzeda, <clears throat> no to zostanie mi 20 dolarów, a to będę miał za 25. No to właśnie tak to właśnie wygląda. Dodam sobie jeszcze tylko, moi drodzy, do ulubionych Uniswap, tak? Cyknę tutaj do BUSD, proszę, gwiazdeczkę mam już w ulubionych i tutaj będziemy widzieli, jak to się kształtuje. Także te widełki jeszcze raz powtarzam, ustawiłbym między 32 a 36, no widzicie, mi kupiło za 36 500, a chciałem ustawić na 35 500. Dobra, przejdźmy teraz do omówienia tego, co naszykowałem jeszcze, czyli o Uniswapie. Dlaczego Uniswap był w tej trójce, która nas interesowała? Słuchajcie, Uniswap zajmuje się, można powiedzieć, jest to taka giełda po prostu, zdecentralizowana giełda, protokół handlowy, który umożliwia działania na sieci ERC20, ale wymiany oraz dodawanie naszych projektów kryptowalutowych do puli, tak? I tutaj zobaczcie, rosnący ekosystem protokołów, czyli możemy również, protokół Uniswap umożliwia programistom, dostawcom płynności, handlowcom uczestnictwo w otwartym i dostępnym dla wszystkich rynku finansowym. Dokładnie możecie sobie to przejrzeć i zobaczyć i poczytać, wpisując sobie uniswap.org i tu macie wszystko dokładnie opisane, co i jak i czym się charakteryzuje Uniswap. Ja to Wam pokazuję tylko i wyłącznie z takiej płaszczyzny szybkiego dostępu. Zobaczcie, tu jest jeszcze również, o, tu jakiś misiurek mi się pojawił. Chciałbym Wam pokazać, że również artykuł jest na Zrozumieć Bitcoina, Uniswap, najprostsza giełda na świecie. I tutaj możemy sobie poczytać, zobaczyć, jak działa Uniswap i tak dalej. I to chciałem Wam pokazać. Słuchajcie, wiele osób w obecnej chwili kupuje shitcoiny, które są oparte o sieć ERC20 i dokonuje tej transakcji, tego swapa, tej wymiany na właśnie Uniswapie. Najbardziej i najczęściej, najpopularniejszą metodą wymiany na Uniswapie jest MetaMask, tak? Czyli zobaczcie, tutaj mamy jak handlować na Uniswapie na MetaMasku, tak? I teraz możemy sobie zobaczyć, że posilając się tym artykułem tutaj, czyli na Zrozumieć Bitcoina tutaj, wchodzimy sobie i znajdujemy sobie Uniswap, jest pokazane, jak mamy dokonać tego wszystkiego połączenia MetaMaska z Uniswapem. Ja osobiście, jeżeli korzystam z Uniswap, to korzystam to na Trust Wallet. Jest to dla mnie bardziej intuicyjne i bardziej po prostu proste. Wchodzę sobie na portal Trust Wallet. Na dole mam takie guziczki, jakby przyciski i tam jest dApps. I wciskam sobie przycisk dApps i wyszukuję sobie, tam są ikonki różnych platform, które nas interesują. No, w zakładce DeFi, czyli będziemy mieli tam wymienione PancakeSwap, różne inne rzeczy, znajduję sobie Uniswap. Klikam ten Uniswap i biorę połącz z moim portfelem. I od razu mam połączony Trust Wallet razem z Uniswapem i mogę dokonywać wymiany zakupu tokenów opartych na ERC20. Prosta, bez żadnego kombinowania metoda i polecam Wam, bo ten portfel Trust Wallet przyda Wam się również do tego, aby wymieniać na PancakeSwapie, aby wymieniać na innych różnych platformach DeFi, które są w obecnej chwili naprawdę korzystne.
Ale pokazuję tutaj właśnie również, że w tym artykule można to zrobić na MetaMasku, gdyby ktoś chciał korzystać po prostu z MetaMaska, tak? I wejdziecie sobie, przeczytacie sobie to i będziecie mogli po prostu zrobić wszystko już na Uniswapie. I na sam koniec oczywiście najważniejsza rzecz. To, co ja Wam powiedziałem, że ten Uniswap kupiłem po takiej cenie, bo mam świadomość tego, że ten projekt jest na długi termin. Dlaczego? Zobaczcie, gdybyśmy weszli w prognozy ceny na Uniswapie na rok 2021, to zobaczcie, przewidywana cena mniej więcej na grudzień 2021 rok to jest 85 dolarów. To moi drodzy, to gdybyśmy nawet kupili to po 36 dolarów, to co ja kupiłem 36,5, to i tak na koniec roku według przewidywań oczywiście mówimy, to nie jest absolutnie jakaś wyrocznia i tak, że tak będzie, że tak się stanie, że tę cenę projekt osiągnie, ale gdyby tak się to sprawdziło choćby w 70, mówię, chociaż <clears throat> poszłoby to 100%, tak? Czyli będziemy mieli 70 dolarów. Uważam, że kończąc ten rok w portfelu z zyskiem stuprocentowym na każdym projekcie, można by było powiedzieć, czy to będzie VeChain, czy to będzie REV, czy to będzie już teraz Uniswap, no to jeżeli policzymy sobie, że w obecnej chwili włożyliśmy 75 dolarów, to na koniec roku mielibyśmy już 150. A przecież co tydzień dokładamy 25 dolarów w następne projekty kryptowalutowe, które nas interesują i które będą wygrywały w głosowaniu co poniedziałek, tak? I tak ja to widzę i myślę, że dobrym zakończeniem roku będzie zarobienie ogólnie stuprocentowego portfela. Czyli jeżeli włożymy tam około, no nie wiem, mamy do końca roku jeszcze pół roku ponad, bo mamy czerwiec licząc jeszcze przed nami, a więc 6 miesięcy i ten maj jest 7, czyli wkładając 700 dolarów, jeżeli zakończymy rok na 1400, to uważam, że to jest mega, mega, mega po prostu inwestycja. I <clears throat> następny rok, wiadomo, będziemy zaczynali z nowymi koncepcjami, z nowymi pomysłami. Zresztą to, co dzieje się na portfelu tutaj Kryptoemerytura, jest dyskutowane w zakładce Kryptoemerytura na Discordzie, na którą Was serdecznie zapraszam. Możemy tam pisać, dyskutować, po prostu zgłaszać swoje pomysły, zgłaszać swoje jakieś kandydatury do głosowania, brać aktywnie udział w tym, co się dzieje, bo Wy macie na to wpływ, moi drodzy. Tak jak samo na kanał, tak samo i na To, co jest na Discordzie, tak? Wy tworzycie społeczność i wy zajmujecie się wieloma tam rzeczami i tworzycie po prostu jakość tego wszystkiego. Serdecznie Was zapraszam na to, na ten Discord. Weźcie tam udział, bo wiele osób, które później do mnie piszą, to mówią, że dzięki temu, że dołączyły do Discorda, dowiedziały się wielu rzeczy, wiedzą, jak się płynniej poruszać po tym świecie kryptowalut, wiedzą pewne rzeczy, o których nie mieli pojęcia i dzięki temu mogą zwiększyć udział kapitału już w swoim portfelu takim indywidualnym, nie w tym projekcie Kryptoemerytura. Także zapraszam serdecznie wszystkich, oglądajcie, subskrybujcie, udostępniajcie ten mój kanał, bo powiem Wam, drodzy, że to kręci się tak strasznie jak gówno w przeręblu, za przeproszeniem. Nie idzie to nic do przodu. Ja wiem, że robię to wszystko dla moich stałych, wiernych fanów, dziękuję im za to, ale ludzie, no chcemy się rozwijać, no to nie jest tak, że mamy się cofać w tył. Tak samo portfel, jak budujemy go, to liczymy na to, że on będzie osiągał zyski, a nie, że będzie stał w miejscu, czy będzie się cofał. No tak samo to tworzenie tego kanału też mam taką nadzieję, że to będzie przybierało na sile. Chciałbym, żeby był polecany po prostu wśród znajomych, bo widzicie, na razie to, co kupujemy, jest adekwatne do fajnych projektów, do fajnego pomysłu, do realizacji, do tego, że to wszystko ma ręce i nogi. Tak? Jeżeli ktoś jeszcze nie skorzystał z giełdy Binance, a chciałby dołączyć do naszego projektu kryptowalutowego i kupować kryptowaluty, no to reflink będzie oczywiście w opisie filmu. Jeżeli ktoś z niego skorzysta, no to jednoznacznie się, że wspomaga kanał, nie dokładając do tego złotówki. A i tak uczestniczy w tym projekcie kryptowalutowym. Dziękuję serdecznie za uwagę, trzymajcie się, do następnego.